Przygody Ojca Wirgiliusza, odcinek pierwszy, Grzybobranie. Pewnego razu ojciec Wirgiliusz postanowił wybrać się na grzybobranie. Leżąc jeszcze w łóżku, bawił się swoim nasieniem. Aż tu nagle usłyszał pukanie do drzwi. Okazało się, że pod drzwiami stoi Paweł Przebiegły Dzik i woła.
Wstawaj no, Wirgul, bo nam grzyby wyzbierają.
Wirgil poderwał się na nogi jak zwariowany i razem wybrali się na tą tajemniczą i niebezpieczną podróż. Jeszcze Wirgiliusz dobrze nie wyszedł ze swojego domu, a już zobaczył chamstwo i obłudę na ulicach Trajs. Okazało się, że to jeden z czołgistów rżnie głupa i pluje po chodniku. Ojciec Wirgiliusz.
Słuchaj, waćpan, a co ty tutaj strugasz wariata?
Flo Jankowicz.
Wirgiliusz, słuchaj, nie widziałeś moich majtek, bo ktoś mi je ukradł.
Ojciec Wirgiliusz.
Uspokój się, chamie, bo cię kotem puszczuję.
Ojciec Wirgiliusz uspokoił towarzystwo i ruszył ku przygodzie. W lesie napotkał osobę, z którą podzielił się informacjami o grzybobraniu. Ojciec Wirgiliusz.
Słuchaj, waćpan, a co ty tam w koszyku niesiesz?
Kierda Hero.
Niosę grzyby dla mamy, bo robi grzybicę na nogi.
Paweł Przebiegły Dzik.
Szybciej no, Wirgul, bo nam grzyby wyzbierają.
Kolejnym grzybozbieraczem, jakiego napotkał Wirgiliusz, był niebezpieczny Leszek Mak z czołgistów. Ojciec Wirgiliusz.
Słuchaj, waćpan, a co ty tutaj kombinujesz z dziećmi?
Niebezpieczny Leszek Mak. Cześć, Wirgiliusz, a zabrałem swoje dzieci na grzybobranie. To jest mała Liska Demon, a tam jej starszy braciszek Indykosz. Ojciec Wirgiliusz.
To musisz, waćpan, uważać na zboka pastę, bo lubi się tu czasami kręcić.
Niebezpieczny Leszek Mak. A na szczęście dzisiaj jest na placu zabaw.
Lisek demon. Tatusiu, tatusiu, widziałam zboka pastę w krzakach, jak się na mnie patrzył. Ojciec Wirgiliusz postanowił zadzwonić na policję, ale zboczeniec znowu uciekł. Ojciec Wirgiliusz wraz z przebiegłym dzikiem wracał szczęśliwy z grzybobrania z koszykiem pełnym maślaków, kurek i borowików. Aż tu nagle zobaczył śpiewającego trubadurę Noroniksa. Postanowił, że przyłączy się do tej piosenki. Noroniks.
Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoich, a miał ich wszystkich 123.
Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, róbcie wszystko, co ja, co ja, hej!
Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoich, a miał ich wszystkich 123.
Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, róbcie wszystko, co ja, co ja, hej!